Oto podcast Wegaństwo, który jest, cóż, o weganizmie. Nazywam się Adrian Sosnowski i stopniowo będę odsłaniał przed Tobą kulisy bycia wege. Jeśli ciekawi Cię, z czym to się je i nie tylko je, zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka pod tytułem Weganie to, czyli jak o nas piszą w internecie. Część druga. No i teraz Kwejk, który też jest świetnym miejscem, żeby poczuć się od czasu do czasu obrażonym jako taki zatwardziały weganin czy wegetarianin. Tutaj jakiś taki memik się pojawił. To jest wycinek z jakiegoś portalu, gdzie jest opisana historia mięsarian, którzy czują się dyskryminowani, bo skoro weganie domagają się, żeby w każdej knajpie i barze były dostępne dania bezmięsne, to dlaczego w restauracjach wegetariańskich ma nie być serwowane mięso? No i to pytanie zadaje sobie ponad siedem tysięcy Polek i Polaków, którzy zamierzają domagać się wprowadzania posiłków mięsnych w punktach gastronomicznych i tak dalej. Polscy mięsarianie. Dlaczego domagamy się, żeby w restauracjach mięsnych było serwowane danie bezmięsne jakieś i dlaczego odwrotnie być nie może? No to prosta jest sprawa, no bo tutaj też chodzi o kwestię moralności, kwestię etyki, którą stawiamy u podstawy tego całego myślenia. Zatem no nieetyczne by było dla osób, które nie jedzą mięsa ze względów etycznych i prowadzą restaurację, która nie sprzedaje mięsa ze względów etycznych, żeby wspierać cierpienie i dodawać potrawy mięsne po prostu. A poza tym, no też, no nie czarujmy się, no knajp mięsnych jest dużo, dużo więcej niż knajp bezmięsnych i to naprawdę dużo więcej. W związku z czym, <laughs> no to, to nie ma zupełnie przełożenia, a zrobienie dania bezmięsnego, najlepiej wegańskiego, a nie tylko wegetariańskiego, w knajpie zwykłej mięsnej, to nie jest żaden problem. To jest coś, co każdy może zjeść. A dodatkowo, jeżeli przyjdziemy sobie w większym gronie z osobami, które to mięso jedzą, no to każdy wegetarianin czy weganin mógłby mieć coś do, do jedzenia. Ja w ogóle trochę nie rozumiem tych knajp, które robią jeden posiłek bezmięsny i to jest posiłek wegetariański i już. Dlaczego nie wegański od razu? Zróbcie sobie jedno danie zupełnie wegańskie i miejcie spokój. Ludzie będą do was przychodzić, będzie osoba, która nie je mięsa, to sobie zje to, która nie je mięsa i nabiału, to zje sobie też to i wszyscy są zadowoleni, więc no naprawdę, to nie jest jakaś kurczę czarna magia. Ja gotuję codziennie w domu i bardzo dobrze sobie z tym radzę, nawet bez jakichś wymyślnych potraw, bez wymyślnych przepisów, bez wymyślnych składników i to się da zrobić w restauracji. Nie wiecie co zrobić? Zróbcie leczo z ryżem i dziękuję bardzo i załatwione. Kupcie kotlety sojowe i sobie je zamroźcie, usmażcie i zamroźcie i też będą do podania z ziemniakami. No i to Nic więcej nie trzeba. Pojawiają się też raporty twierdzące, że aż siedemdziesiąt trzy procent mężczyzn wolałoby umrzeć o dekadę wcześniej niż zrezygnować ze schabowego czy kiełbasy z grilla. No to też jest bardzo <laughs> wesoła sprawa, no bo faktycznie no, mięso kojarzy się z męskością, no i z tym, że jeżeli nie jesz mięsa, to nie będziesz miał siły. No i jak to w ogóle można bez tego mięsa, bez tego białka sobie poradzić? No, no nie, no jest masa sportowców, którzy sobie radzą na diecie wegańskiej i to radzą sobie bardzo dobrze. Jest masa kulturystów, którzy sobie radzą bardzo dobrze. Mike Tyson jest weganinem, no naprawdę. Dużo tutaj nie trzeba się nad tym zastanawiać. Da się spokojnie na roślinach i trenować sport, da się być męskim, jeżeli bardzo potrzebujesz być męskim. Da się, da się wszystko, więc no spokojnie, nie ma co się specjalnie tym wszystkim przejmować. Pojawiają się oczywiście też zarzuty, że jeżeli będziemy dalej promować wegetarianizm i weganizm, to mięso będzie drożało, to nasi polscy rolnicy posiadający fermy przemysłowe będą musieli podwyższać ceny i w ogóle będzie im ciężko i tak dalej. Ehm, powiem tyle, no, no taki jest cel. Więcej jedzmy roślinnego, mniej jedzmy mięsa. No bardzo mi przykro, że fermy będą musiały splajtować. No, generalnie mam nadzieję, że to nastąpi w bliższym czy dalszym czasie. Problematyczne to są twierdzenia osób publicznych, takich jak nasz minister rolnictwa Grzegorz Puda, który no uważa, że weganizm to lewicowa, progresywna, najgorzej progresywna ideologia, która reprezentuje właśnie idee sprzeczne z prawami natury, sprzeczne z wiedzą naukową i ze zdrowym rozsądkiem. Panie Grzegorzu Puda, proponuję poczytać troszeczkę o diecie roślinnej, poczytać nawet sobie na stronie rządowej, na Ministerstwa Zdrowia, o tym, czy dieta roślinna jest ok, czy nie jest ok. Na polskich rządowych stronach nawet jest miejsce, gdzie są obalane mity na temat weganizmu, więc no proszę bardzo. Generalnie da się też podejść, podejść w ten sposób. A pan Puda, no jak to polscy ministrowie rolnictwa, ech. Pan Puda mówi też takie śmieszne rzeczy, że e, obawia się, że tutaj w tym przypadku koncepcje eliminacji produktów zwierzęcych z diety człowieka są elementem ideologii, która na Zachodzie się staje coraz bardziej modna i tutaj trzeba się zastanowić, kto za tym stoi. Ocenia minister rolnictwa. No ciekawe, kto za tym stoi, pewnie Soros albo Bill Gates, albo jeszcze inna jakaś bardzo ważna lewicowa postać. No nie, no nie, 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 no traktujmy się poważnie. No i też jeżeli słyszycie takie rzeczy od polityków, no to no wiecie, że to nie są poważni <laughs> ludzie. No tutaj po prostu ja też nie za bardzo chcę wchodzić na tematy, tematy polityczne, ale nasi ministrowie rolnictwa ostatni to tak Zacznijmy od tego, że nawet nie tyle z wegetarianizmem i weganizmem są na bakier, ale z ekologią są na bakier i to są takie dość straszne rzeczy, o których też trzeba pamiętać. <laughs> Znalazłem w Google też informację, że prawica wykryła w Polsce kolejną groźną ideologię i chce z nią walczyć filmem Mięsożerca. To jest akurat artykuł z OKO press z dwa tysiące dziewiętnastego roku. No i tutaj reżyserem tego filmu, Mięsożerca, jest, jest gość, który jest powiązany z Polonia Christianica dwadzieścia cztery. To jest Piotr Relich i oni tak piszą na Polonia Christianica. Dlaczego powstaje ta produkcja? Wydaje się, że wegetarianizm, weganizm i szeroko rozumiany ruch praw zwierząt jest niewinną aktywnością mającą na celu zapobieganie bezcelowemu cierpieniu stworzenia. Nic bardziej mylnego, okazuje się, że to nieetyczna i niemoralna ideologia wykorzystująca empatię ludzi dobrej woli, ich dobre serca i uśpioną czujność do realizacji złowrogich celów. Ruchy wegańskie i wegetariańskie z pomocą inżynierii społecznej krok po kroku demontują struktury społeczne, kulturowe, ekonomiczne i religijne, stając się tym samym kolejną odsłoną antychrześcijańskiej i antyludzkiej rewolucji. W filmie Mięsożerca, wróg numer jeden, Piotr Relich i jego rozmówcy szeroko omawiają przyczyny i skutki, wskazując na niebezpieczeństwa płynące z uczłowieczenia zwierząt i ze zwierzęcenia ludzi. Ogólnie jest to turbo zabawne, ale co ciekawe, ten artykuł pojawił się w Google'ach wyżej niż sam film, który już powstał, Mięsożerca. On jest na YouTubie, jeżeli chcielibyście go zobaczyć, to polecam go nie oglądać, dlatego że będziecie nabijali im wyświetlenia, no chyba że was to tak niesamowicie mocno interesuje, no to on tam na tym jest. W YouTubie w tym momencie ma około dwudziestu dwóch tysięcy wyświetleń, więc dużo, niedużo, no zależy jak na to wszystko patrzeć. <laughs> Więc no tak, no takie dość śmieszne rzeczy. A tak sobie też wszedłem dalej na P C H dwadzieścia cztery, czyli Polonia Christiana, przepraszam, nie Christianinka, tylko Christiana. No i tutaj jest osiem powodów, dla których ideologiczny weganizm to zagrożenie. Oni mają misję, trzeba im przyznać. To nie jest oferta czysto dietetyczna. No wiemy oczywiście, że to nie jest oferta czysto dietetyczna, tu chodzi o filozofię, o empatię. A tutaj na Polonii piszą, że niewłaściwie ukierunkowana empatia, no bo protesty przeciwko zabijaniu karpi na Wigilię, sanitarnemu odstrzałowi dzików, A S F czy hodowlą kurczaków, przy jednoczesnym wspieraniu czarnych marszów będących manifestacją do zabijania nienarodzonych, po prostu się kłócą. No i to tyle. Druga rzecz to humanizacja zwierząt. No humanizacja zwierząt, no wiadomo, że jest bardzo zła wedle P C H dwadzieścia cztery, no bo stawia wyżej zwierzęta niż ludzi, zapominamy o ludziach. No i, i ludzie nie, zawra- nie zawracają sobie głowy zakładaniem rodziny, tylko adoptują psa na przykład, więc bardzo straszne rzeczy. Kolejna sprawa to animalizacja człowieka. No i tutaj jest też dość ciekawa sprawa, no bo akurat Polonia Christiana, no to oczywiście kreacjonizm, a nie ewolucjonizm, więc no to dość prosta rzecz. No ale też jest napisane tutaj, że człowiekowi przypisuje się zwierzęce cechy. Hmm. No trochę jesteśmy zwierzęciem, nie? Więc tak to, tak to jest. Więc <laughs> kolejny punkt, czwarty, prawa zwierząt.
No i prawa zwierząt też widać są niespecjalnie w porządku. I oni piszą, że jeżeli chodzi o prawa zwierząt, to istnieją dwa główne postulaty, czyli prawa zwierząt do życia, ich wolności i do zbędnego cierpienia. No i piszą o tym, że nie jesteśmy w stanie zagwarantować tego człowiekowi, a co dopiero ze zwierzętami żyjącymi w naturze. No i tu jest też troszeczkę pomieszanie tego, co się dzieje w dziczy po prostu, czyli tego, że wilki polują na sarny, że lwy zjadają antylopy i tak dalej, z, z zwierzętami hodowlanymi. My naprawdę jesteśmy w stanie ukrócić cierpienie zwierząt hodowlanych i to w bardzo prosty sposób. Więc no jeżeli mamy jakąś pulę cierpienia i możemy zabrać tego bardzo dużo, czemu tego nie robić? No i też dalej piszą o genezie praw zwierząt, że filozofowie są niespecjalnie katolicy, dalej jest informacja o wegeterroryzmie, że ma być zmniejszony popyt na produkty odzwierzęce, no i to jest ekoterroryzm, potem jest, że nowy człowiek, bo weganizm to także styl życia, no i w połączeniu z mainstreamowym i mającym charakter konsumpcyjny ekologizmem otrzymujemy nowego człowieka, którego dogmatami stają się raporty I P C C o globalnym ociepleniu i modele klimatyczne, a religia służy przede wszystkim enigmatycznie rozumianej poprawie jakości życia na Ziemi. No i oczywiście ósemka, pyk, wrogiem jest Kościół. Tak, ideologiczny weganizm stawia sobie za wroga Kościół. I tutaj o to wszystko chodzi, że po prostu P C H dwadzieścia cztery czuje się zagrożone przez wegan i wegetarian, czuje się zagrożone przez postępujący świat. No i tyle. A, też bardzo ważna sprawa, żeby było jasne, ja nie jestem przeciwko osobom wierzącym. Zupełnie nie tak. Tylko takie portale jak P C H dwadzieścia cztery czy jak Fronda, no to, no to już jest taka karykatura troszeczkę, co? Myślenia o um, katolicyzmie, powiedzmy, czy o chrześcijaństwie. To zupełnie nie o to chodzi. W tym kontekście myślenia o weganizmie jako o zagrożeniu dla katolicyzmu, no to jest dużo do powiedzenia. No. <laughs> Na stronach niektórych parafii pojawiają się czasami takie ostrzeżenia przed weganizmem. Na przykład w Żywcu jeden z proboszczy wywiesił informację o tym, że na zachodzie rozszerza się nowa lewicowa ideologia, tak zwany weganizm. Jeśli nie zostaną powstrzymani sfanatyzowani wyznawcy weganizmu, to niedługo znajdziemy się w całkiem nowej rzeczywistości. Celem tych działaczy jest destrukcja świata, w którym żyjemy. Chcą zakazać jedzenia mięsa, hodowli zwierząt, produkcji mięsnej, zmieniają całkowicie dietę i tak dalej, i tak dalej. Weganie przywiązują dużą wagę do wyboru odzieży, najgorzej. No i właśnie pojawiają się takie tytuły jak weganizm, nowa moda czy religia, no bo chyba o to w tym wszystkim chodzi, że pewne podstawy są, powiedzmy w cudzysłowie, zagrożone. No i nagle, jeżeli myślimy troszeczkę innymi kategoriami, jeżeli zwracamy uwagę na inne rzeczy, ale co ciekawe, weganizm nie czyni nikomu krzywdy, to jest w ogóle bardzo, bardzo interesująca sprawa. No to nagle stajemy się zagrożeniem dla pewnego rodzaju myśli w niektórych oczach, bo Weganizm nie jest zagrożeniem dla chrześcijaństwa, jeszcze raz to powiem. Są nawet grupy wegańskie dla chrześcijan, gdzie tam się dzielą miłością do zwierząt między sobą i wyszukują w Biblii różnych fragmentów, które potwierdzają to, że znęcanie się w różnych formach nad zwierzętami jest złe, więc jak najbardziej, jak najbardziej można. Na stronie info wege kropka com jest artykuł Chrześcijaństwo a wegetarianizm, no i tam jest w zasadzie dużo tematów poruszonych. Chodzi o to, że chrześcijaństwo samo w sobie nie uważa wegetarianizmu, przynajmniej to doktryna nie uważa wegetarianizmu za coś złego, dopóty, dopóki nie potępiamy osób żyjących inaczej. No i ostatecznie przecież chodzi o miłość do Boga i no i bycie dobrym, nie? Więc to są te takie, takie podstawowe, podstawowe rzeczy, podstawowe zasady. No i też wegetarianie, chrześcijanie uważają, że piąte nie zabijaj dotyczy również zwierząt, więc jeżeli chcecie bardziej zgłębić ten temat, zerknijcie sobie na info wege kropka com, chrześcijaństwo a wegetarianizm, tak się nazywa ten artykuł i tam można po prostu troszeczkę więcej o tym wszystkim poczytać. Zanim skończymy ten temat, jest jeden argument, który <laughs> gdzieś mi tutaj się właśnie wyświetlił, akurat na Zapytaj Onet. Miejsce jak każde inne. Tutaj ktoś wrzuca fragment ze Starego Testamentu, w którym napisane jest: wszystko, co się porusza i żyje, jest przeznaczone dla was na, na pokarm, więc niejedzenie mięsa to pogarda dla darów od Boga i tym samym grzech ciężki. Hm. Pamiętajmy o tym, że w Biblii jest dużo różnych fragmentów i Biblię należy interpretować w odpowiedni sposób. To jest bardzo, bardzo podstawowa rzecz. To nie są, to nie są przypowieści zero-jedynkowe. Ale w ogóle temat katolicyzmu i weganizmu czy wegetarianizmu jest kosmicznie szeroki. Na przykład jest taka strona kalendarz rolników kropka p l, gdzie też się zastanawiają, czy można być wegetarianinem, jeżeli jesteś katolikiem. No i uważają tam, że chrześcijaństwo jest zgodne z naturą, wegetarianizm już nie jest naturalny. Bo jeżeli jest podejmowany z innych powodów niż zdrowotne czy medyczne przesłanki, jest nierozsądnym uleganiem społecznej modzie albo intencjonalnym opowiedzeniem się po stronie obcej chrześcijaństwu i często sprzecznej z rozumną naturą ludzką. No tak, o tym też mówiliśmy. W tego typu dyskusjach często też się pojawiają takie odwołania do natury człowieka, do tego, że człowiek, który jeszcze nie osiadł w miastach, człowiek pierwotny, musiał bardzo dużo polować. No i tak, polowania jak najbardziej były obecne, ale nie zapominajmy, że ludzie pierwotni byli zbieraczami w dużej mierze i że to, co się zachowało, to zachowały się kości. Ale jeżeli gotowało się zupę z warzyw, no to nie miało co się zachować z tego wszystkiego, więc wszystko się rozłożyło. No i naprawdę wielu naukowców uważa, że dominantą w Diecie ludzi pierwotnych, jeżeli tak możemy o nich mówić, wcale nie było mięso. Były rośliny różnego rodzaju. A <laughs> idąc kawałeczek dalej, tak też na pograniczu, um, Krzysiek Bosak, bardzo fajne rzeczy czasami mówi. Pamiętam, jak on przyszedł kiedyś do restauracji na lotnisku i poprosił o posiłek bez mięsa, a tam śmieli mu podać posiłek bez ryby nawet. I nawet się go nie zapytali, czy może nie chciałby ryby. A on mówi, że co to jest za wegetarianizm dziwny, dla niego niejedzenie mięsa w piątek jest równoznaczne z jedzeniem ryby, bo jest katolikiem. O. Bosak napisał na Twitterze, czy można zaryzykować tezę, że człowiek wybierając całkowity wegetarianizm z innych względów niż autentycznie zdrowotne, na przykład uczulenie na mięso, jeśli takie jest, lub pokutnych, świadome wyrzeczenie, obraża stwórcę swym zachowaniem, niczym gość gospodarza odmawiając poczęstunku? Czyli no miłujesz Boga, no nie możesz odmówić sobie schabowego. Po prostu. No właśnie o tym katolicyzmie, o tym chrześcijaństwie i wegetarianizmie czy weganizmie to byśmy mogli mówić i mówić i mówić. Dużo wypowiedzi tego typu znajduje się w sieci. Szkodliwa moda na wegetarianizm. Proszę bardzo, ksiądz Andrzej Zwoliński. Dalej mamy wegańska ideologia w natarciu, jak lewicowcy walczą z przemysłem mięsnym. Tutaj Gazeta Polska. Idziemy dalej. Pułapki weganizmu, kiedy dieta staje się ideologią. Tutaj e, mamy Tulsi portal. Dalej, weganizm to satanizm. Weganie to sataniści, a tu jest jazda bez trzymanki. Zdrowie, uzdrowienie, medytacja, oświecenie, ezoteryka, magia, joga, tantra polska i jobia nauka. Jest portal Ezoteryka siedemdziesiąt siedem na WordPressie. I tutaj słowo vegan, to muszę przeczytać, to jest naprawdę niesamowita sprawa. Po polsku weganin zostało stworzone w tysiąc czterysta czterdziestym czwartym roku przez Watsona, um, który wykorzystał trzy pierwsze i dwie ostatnie litery słowa vegetarian, to wiadomo. No i tutaj, uwaga, uwaga. Dalej mamy tak. Inspiracją dla powstania weganizmu w połowie dwudziestego wieku był satanistyczny kult kozła Bafometa, szatana wegana. Mało osób pragnie dzisiaj pamiętać, że praktycznie wszystkie osoby, jakie stoją za założeniem licznych organizacji wegańskich, były mniej lub bardziej powiązane z ruchem światowego satanizmu, lucyferyzmu i setyzmu, w tym z różnymi tam innymi historiami. No i cyk, kozioł Bafomet, <laughs> praweganin, tak, stoi na czele wielkiego światowego spisku wegańskiego, który stara się ograniczyć produkcję mięsa i sprawić, żeby rolnicy nie mieli za co żyć. Dokładnie tak to wszystko wygląda. Więc tak, wedle satanistów przejście na dietę wegańską miało wznosić na wyżyny rozwoju duchowego. No i to była propaganda satanistyczna. A swoją drogą, to też jest bardzo ciekawe, jeżeli byście sobie weszli na Order of Satan Polska czy, czy nie Polska, i poczytali, o co w tym wszystkim chodzi, to tak naprawdę to nie, nie jest rzecz w tym, żeby sprzeciwiać się Jezusowi Chrystusowi, Kościołowi katolickiemu w otwarty sposób. Tutaj bardziej chodzi o kult postaci, która była buntownikiem i takie troszeczkę anarchistyczne podejście do, do spraw. To jest bardzo ciekawa sprawa, zupełnie na marginesie. Śmiem twierdzić, że zupełnie niezwiązana z weganizmem, więc <laughs> w razie czego zapraszam do, do czytania już we własnym zakresie. Już powoli zmierzamy do końca, ale jeszcze mam trzy dosłownie rzeczy, o których chciałbym wam powiedzieć. Jedna to jest Roma Magazine. Tutaj mamy taki artykuł Weganizm, sekta dwudziestego pierwszego wieku. To cały czas krążymy wokół tego samego. No i tutaj jest informacja w tym artykule. Dieta wegańska, która ma zły wpływ na dorosłych, najmocniej uderza w najmłodszych. Znane są przypadki, gdzie weganizm stosowany w imię ideologii doprowadził do śmierci głodowej. Aby ustrzec się prania mózgu i tak dalej, przez szarlatanów z YouTube'a musimy nauczyć się myśleć, nie bójmy się kwestionować prawd, pytać o badania naukowe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak, do tego akurat chciałbym się odnieść, bo mm, badań naukowych, które potwierdzają zdrowotny wpływ, prozdrowotny wpływ weganizmu, jest naprawdę dużo i nie da się ich pomijać w rozważaniu naukowym zupełnie. To jest naprawdę istotna sprawa, żeby to dostrzegać, więc jeżeli ktoś wam mówi, że nie ma badań naukowych, które potwierdzają, że bycie wege jest okej, no to są. I o tym mówiliśmy chociażby w odcinku Dlaczego warto być wege. Tam um, sporo tego typu statystyk i tego typu badań też przywoływałem. To są rzeczy, które naprawdę no wystarczy wklepać w Google weganizm a zdrowie i tego wyjdzie masa. Jeżeli potrzebujecie jakichś linków do podparcia właśnie się w rozmowie, dajcie znać, to coś wam podeślę. Naprawdę tych badań jest bardzo, bardzo dużo, a ludzie, którzy głodzą swoje dzieci przez to, że karmią je wegańsko, nie głodzą ich tak naprawdę przez to, że nie dają im mięsa. Z tego też musimy zdawać sobie sprawę, bo weganie nie wszyscy są tacy wielce oświeceni, jeżeli chodzi o dietę. No tutaj też to jest zupełnie normalna rzecz. No i czasami może tak być, oczywiście, i czasami na pewno tak jest, że z pobudek ideowych, chcąc ograniczyć mięso i nie karmić dziecka mięsem i nabiałem i innymi rzeczami, którymi zwykle karmi się dzieci, a są pochodzenia zwierzęcego, no to można pójść w pewne skrajności. Jeżeli nie prowadzi się badań przy okazji, nie kontroluje się stanu zdrowia, nie konsultuje się z dietetykami, jeżeli nie ma się całkowitej pewności, jak tę dietę prowadzić należycie, no to tego typu dramaty mogą się wydarzyć. Ale to nie znaczy, że każde dziecko, które jest na diecie wegańskiej, na diecie roślinnej, będzie automatycznie bez siły chore i nie urośnie i kości im się, mu się połamią. No nie, zupełnie nie. Wróćmy na chwilę na Polonia Christiana. Tutaj piszą o tym, że wegetarianizm, no to ekoterroryzm oczywiście, no i że są ataki we Francji ekoterrorystów na osoby, które są rolnikami, czy na mięsożerców i tak dalej. No ale tak naprawdę Oni tutaj opisują sobie różnego rodzaju historie takie aktywistyczne, protesty, protesty często szokujące, bo też pamiętajmy, że kultura protestowania we Francji, w ogóle na Zachodzie jest bardziej bezpośrednia, może i bardziej szokująca niż kultura protestowania w Polsce. To tak samo jak mówimy o marszach równości w Polsce i marszach równości na Zachodzie. No jest to troszeczkę inaczej. U nas możliwe, że dojdziemy do tego momentu, ale to wszystko chodzi o to, że pewne rzeczy stają się zupełnie normalne. Jeżeli akceptujemy pewien tryb, no to w momencie, kiedy protestujemy, kiedy staramy się iść w skrajności, to te skrajności są bardziej skrajne. I, i to jest zupełnie normalna sprawa, ale też chodzi o to, że ludzi jest trudniej zszokować. Dlatego aktywistki na przykład piszące na swoich gołych piersiach różnego rodzaju hasła w Polsce no niespecjalnie przechodzą, ale we Francji już przechodzą i one trafiają na pierwsze strony gazet nie tylko francuskich czasopism, nie? Więc warto o tym wszystkim pamiętać. No i na sam koniec wegeseksualizm. To jest też ciekawa sprawa. Mamy na stronie na temat kropka p l artykuł powiedziała mu albo mięso, albo ja. Wegeseksualizm w Polsce już nie jest rzadkością. Przez wegański żołądek do serca i tak dalej. To nie jest artykuł negatywnie ustosunkowujący się do wegan, ale piszący o bardzo ciekawej, ciekawej rzeczy i też myślę, że jeżeli słyszymy hasło wegeseksualizm i jesteśmy osobami negatywnie nastawionymi z zasady do osób myślących inaczej i osób jedzących, nie jedzących mięso, tak, jedzących rośliny tylko, no to coś takiego pomoże nam w głowie sobie ułożyć ten cały, e, całą narrację, że ci weganie są tacy, takie dzikusy, takie dziwne rzeczy sobie wymyślają i w ogóle wegeseksualizm, co to w ogóle jest. A generalnie założenie tego artykułu jest takie, że opisuje problem, czy problem, nie problem, sytuację, jaka, jaka następuje, że ludzie dobierają się w pary też pod względem tego, czy wzajemnie stosują podobną dietę, pod względem wartości tak naprawdę, bo tutaj chodzi przecież o wartości. I zastanawiałem się jakiś czas temu nad tym, czy jeżeli nie byłbym w związku z moją żoną i byłbym w tym momencie poszukujący partnerki, czy partnera, obojętnie, to w takim wypadku, czy byłbym w stanie być z kimś, kto to mięso je na co dzień? No i u mnie odpowiedź no, nie była, nie przyszła mi tak łatwo, ale ostatecznie chyba nie byłbym w stanie. Ale to ze względu na to, że właśnie, że te moje wartości są takie, jakie są i ja szukam ludzi podobnych do siebie i chcę spędzić życie z kimś, kto myśli częściowo chociażby podobnie jak ja, ale kto wyznaje te same zasady życiowe, kto kieruje się tymi zasad- samymi zasadami, żeby nie było potem jakichś takich dziwnych kłótni, wojen ideowych w domu. Więc tym jest ten wegeseksualizm. Tak po prostu, zwyczajnie. I to nie jest nic zaskakującego i to nie jest nic dziwnego.
No i myślę, że tym możemy zakończyć to przeglądanie internetów. Troszeczkę się rozwlekło, co? Ale mam nadzieję, że wyszukane przeze mnie informacje sprawiły wam <laughs> troszeczkę przyjemności słuchanie tego, no i że też może, może, może spojrzeliście szerzej na niektóre sprawy. Więc no jeżeli macie coś jeszcze do dopowiedzenia na ten temat, o którym dzisiaj troszeczkę pogadaliśmy, dajcie znać w komentarzach na Facebooku albo na Instagramie. No i tyle, bądźmy w kontakcie. Tymczasem wszystkiego dobrego, trzymajcie się i do usłyszenia za tydzień.